Cześć, z tej strony Natalia. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio dość mocno wkręciłam się w testy perfum Burberry. Była już na kanale seria My Burberry. Jeżeli chcecie ją obejrzeć raz jeszcze lub po raz pierwszy, to zapraszam tutaj. A dzisiaj kolejny odcinek o perfumach Burberry. Kolejny i nie ostatni. Testowałam ostatnio kilka kolejnych bardzo ciekawych zapachów i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch z nich. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie to wdzięczne perfumy od Burberry możecie kupić, to zapraszam Was do oglądania dalej. Pierwszymi perfumami, o których chciałabym Wam opowiedzieć, będą perfumy The Beat. To są perfumy, na które szczególnie polecam zwrócić uwagę tym, którzy jeszcze nie mają swoich perfum na lato. Bo to mogą być perfumy, które się Wam świetnie w tym zakresie sprawdzą. Perfumy otwierają się kwaśną pomarańczą i zieloną herbatą. I właśnie ta zielona herbata będzie takim przewodnikiem po całym tym zapachu i będzie nam się pojawiać w różnych miejscach w trakcie jego trwania. Całe te perfumy pachną zimno, bo w większości momentów ta zielona herbata jest bardzo mocno schłodzona, z dodatkiem delikatnej cytryny, ale bardzo delikatnej. No i jest to taka zimna, chłodna, orzeźwiająca zielona herbata. Całe te perfumy przypominają mi taką bardzo nowoczesną herbaciarnię. Oszkloną, elegancką. Na podłodze znajduje się biały, zimny marmur. Stoliki są przeszklone. Na każdym stoliku jest położona ta zimna, zielona herbata z lodem. Do tej zimnej, zielonej herbaty zamawiamy sobie sernik. Czysty, biały sernik, bo takie nuty też się w tym zapachu pojawiają. Do tego na stoliku znajduje się takie małe, delikatne kadzidło, które aktualnie się pali i które dodaje takiego delikatnego wrażenia drewna. Gdzieś w tle, być może na środku tej herbaciarni szemrze nam delikatnie woda z takiej małej fontanny. W tej herbaciarni jest też dużo zieleni, a my ubrani jesteśmy w piękne, delikatne, przewiewne ubrania z jedwabiu w kolorze białym albo kości słoniowej i te ubrania są odprasowane i ten zapach świeżo prasowanego prania również czuć w tych perfumach. Perfumy To jest kilkanaście twarzy zielonej herbaty. Jest ona cały czas mroźna, zimna, ale czasami ma dodatek kardamonu, innym razem ma dodatek mleka, a jeszcze innym jest taką herbatą z dodatkiem czegoś ciasteczkowego. Być może mm, takiego sernika, o którym właśnie wcześniej wspomniałam. Po jakimś czasie do całej kompozycji wchodzi też brzoskwinia i od tego momentu ta zielona herbata jest zieloną herbatą z brzoskwinią. Sam zapach będzie genialny na lato, bo jest bardzo zimny. Nie jest dziwny, ale jest bardzo ciekawy. Jest kompletnie czymś innym niż to, do czego przyzwyczailiśmy się na lato w perfumerii. Nie jest bardzo słodki, ma bardzo niską temperaturę, jest orzeźwiający, nie jest przygniatający. Będę bardzo zdziwiona, jeżeli napiszecie mi w komentarzu, że ktoś z Was nienawidzi tych perfum i go przygniatają, bo to będzie bardzo ciekawe wrażenie związane z Waszym odbiorem tych perfum. I chociaż ja całego opakowania tych perfum nie kupię, bo fanką zielonej herbaty sensu stricte jakoś szczególnie nie jestem, to bardzo, bardzo podobało mi się noszenie tych perfum, ich testowanie. Ja je nosiłam przez kilka dni, bo tak bardzo podobał mi się efekt, który ewokują, takiej eleganckiej, nowoczesnej czajowni, yy, przeszklonej, mar- z marmurami, z szemrzącą wodą, z sernikiem i z delikatnym kadzidłem, co może być zaskoczeniem w tych perfumach. Nitką wspólną tych pierwszych perfum The Beat z drugimi perfumami, o których chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, czyli Weekend, jest brzoskwinia. Niesamowite jest to, jak ta brzoskwinia jest przedstawiana kompletnie różnie w wersji The Beat oraz w Weekend. W The Beat brzoskwinia miała postać takiej odświeżającej, zimnej herbatki, natomiast w Weekendzie będzie miała postać syropowatą, delikatnie pudrową, trochę przypominającą mi to wrażenie, które już miałam, kiedy testowałam wersję My Burberry Black. Nie jest to to samo wrażenie, ale gdzieś tam w głowie kołaczą się jakieś wspólne nici z tymi dwoma zapachami. O tych perfumach zdążyła już powiedzieć przede mną Amour pour le Parfum, więc zapraszam Was do odwiedzenia jej kanału i obejrzenia filmiku o tych perfumach. Ona tam wspominała o tym, że musiała te perfumy polubić, bo na początku nie wydawały jej się tak ciekawe jak po kilkunastu testach. Na mnie te perfumy zrobiły ogromne wrażenie od samego początku. Zacznijmy jednak od nazwy tych perfum, bo uważam, że nazwanie tych perfum Weekend to jest taka dziwna sprawa, bo tych perfum ja osobiście w życiu nie użyłabym w weekend.
To są raczej dla mnie perfumy eleganckie i klasyczne, których być może nawet spróbowałabym w pracy, czy nosić do pracy. Weekend? Na weekend zarezerwowałabym raczej trochę inne zapachy. Perfumy Weekend powstały w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i muszę powiedzieć, że w całej kompozycji delikatnie to czuć. Czuć, że nie są to perfumy stworzone w kilku ostatnich latach i w moim odczuciu jest to zdecydowanie cecha in plus. Perfumy rozpoczynają się delikatnym pudrem, troszkę retro, z delikatnym podtonem owocowo-kwiatowym. Nie jest to jednak podbicie banalne. Jest klasyczne, delikatnie słodkie, mocno nawiązujące do retro, ale nie bardzo retro. Sam zapach rozwija się mocno w kierunku hiacynta, czyli w stronę takich nut kwiatowych. I po jakimś czasie ten hiacynt jest bardzo, bardzo mocno wyczuwalny w tych perfumach. Hiacynt jest piękny, jest słodki, jest kwiatowy, nie do pomylenia z żadną inną nutą kwiatową. Gdzieś w połowie dochodzi nam dosłownie na sekundkę taka marmoladkowa róża, czy raczej róża w formie dżemu z róży, z owoców róży, ale to wrażenie szybko nam się wycofuje na drugi plan i znów na pierwszy plan wchodzi nam hiacynt. Hiacynt gra kwiatowo, ale momentami gra też jak takie świeże, czyste, wyprasowane ubranie zrobione z bawełny. Mnie bardzo, bardzo podoba się ten efekt. Muszę powiedzieć, że same perfumy są szalenie oryginalne. Chyba nigdy nie spotkałam się z czymś bardzo podobnym jak właśnie perfumy Weekend. Myślę, że będą świetne na wiosnę i dobre na jesień. Na lato mogą być troszkę zbyt mocne. Nie wydaje mi się, żeby to był radosny, młodzieńczy zapach, chociaż nie brakuje mu takiego pewnego może uśmiechu pod nosem. To nie są szalenie poważne perfumy, ale nie są to też perfumy, które nazwać by można było szaleńczymi, młodzieńczymi czy bardzo szczęśliwymi. Są raczej stonowane, klasyczne, odrobinę poważne, ale w tej poważności puszczają oczko do każdego, kto je nosi. Ponieważ nie są to perfumy lekkie i zwiewne, dla niektórych osób mogą być to dobre perfumy na wieczór. Ja bym je też spróbowała do pracy. Bardzo chciałabym mieć ten zapach w swoich zbiorach, natomiast marka Burberry ostatnio zmieniła wygląd y, tego zapachu, więc z tej buteleczki, którą widzicie tutaj, Perfumy zmieniły się w te, które widzicie tutaj na dole obok mnie. Ja szukam jeszcze bardzo mocno perfum w tym starym, bardziej żółtym niż przeźroczystym flakoniku. Jeżeli je znajdę, to na pewno je kupię. Jeżeli nie, muszę przemyśleć zakup, dlatego że wiele osób mówi, że ten zapach w nowej buteleczce zmienił się bardzo mocno na niekorzyść samego zapachu, więc wolałabym jednak mieć to stare opakowanie, które też podoba mi się troszeczkę bardziej, ale to już jest kompletnie kwestia indywidualnego gustu. Polecam Wam jedne i drugie perfumy. Jeżeli nie do noszenia na co dzień, to chociaż do przetestowania, bo są to perfumy inne niż te, które możecie znaleźć dzisiaj na półkach perfumerii. Przez to się mocno wyróżniają i uważam, że wyróżniają się bardzo mocno na plus. Ja wolę troszkę bardziej weekend, ale proszę nie sugerujcie się tym moim wrażeniem. Raczej sugerujcie się moim poleceniem jednego i drugiego zapachu. To nie jest ostatni filmik o perfumach Burberry, bo już szykuję następne, więc do zobaczenia w tych następnych filmikach, nie tylko o marce, o której mówiłam dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!